Czy makijaż w jedną minutę jest możliwy? Zaraz się przekonamy, bo dzisiaj rzucam sobie to wyzwanie i zapraszam Was na makijaż w jedną minutę. Myślę, że powodzenie tego projektu będzie zależeć od dobrej organizacji, dlatego przygotowałam już sobie tutaj z boku wszystkie kosmetyki, otworzyłam ich opakowania i zobaczymy, ile z nich uda mi się w ciągu tych 60 sekund zaaplikować, więc każda sekunda się liczy, nawet ta na odkręcenie tuszu do rzęs. I to, co mam w planach zaaplikować, to korektor pod oczy, może puder, żeby go utrwalić. Następnie za pomocą tego mojego korektora do brwi zaznaczę sobie brwi. Oczywiście wytuszuję rzęsy. Mam zamiar jeszcze zaaplikować tutaj szminkę taką w kredce na usta i przygotowałam sobie również róż do policzków. Oraz jeśli będzie jeszcze chwilka czasu, to cień taki połyskujący wewnętrzne kąciki, więc ile mam tych kosmetyków tutaj? Mam 7 kosmetyków, więc mam na aplikację każdego z nich, no powiedzmy 6, bo jeśli z niego zrezygnuję, to będzie 6. Mam 10 sekund, bądź jeśli się zdecyduję również na ten cień, to poniżej 10 sekund, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. A myślę, że aplikując te wszystkie kosmetyki, będę w stanie wyjść z domu i będę wyglądać w miarę świeżo, więc zobaczymy, jak to w ostateczności wyjdzie, więc nastawiamy stoper i lecimy z tym koksem. Powiem Wam, że stresik jest, bo dubla nie będzie, więc na żywo stoper mam już tutaj na komórce przygotowany. Lusterko mam dosyć daleko, więc będę tak naprawdę wszystko robić też tak w powietrzu, więc no i tym bardziej się boję. Ale cóż, wyzwanie padło, czas je podjąć, więc zaczynamy, albo może nie. <laughs> Spękałam. Kurczę, zależy mi na tym, żeby się wyrobić, no ale jak się nie wyrobię, to też się nic nie stanie, więc już pal tam licho. Jedziemy z tym koksem. Stoper pod jedną ręką, korektor pod drugą ręką i czas start. O rany. Może to troszeczkę... Oj. Troszeczkę.
Brwi. 30 sekund. Już widzę, że jest wtopa. Róż. Chodź tu. Jak krótka babka wygląda. Ok. Koniec. O, nawet zdążyłam <laughs> przed, bo jak spojrzałam, to dopiero minuta minęła. Więc prezentuje się w ten sposób. Robimy zbliżenie. W ogóle mam róż pod paznokciem, ale robimy to zbliżenie. No, ten policzek to tak średnio. Tutaj lekko mi kreska wyszła. Ale brwi całkiem spoko, gdyby nie tutaj ten paproszek. Nawet wewnętrzne kąciki zaznaczone. Korektor wygląda na w miarę dobrze zaaplikowany. Aha, tu jakaś niedoskonałość, ale usta jest, są podkreślone. No ten róż do policzków mógłby troszeczkę lepiej tu wyglądać. No i w sumie nie mam pytań. Jeszcze taka mała dokrętka, bo dopiero kiedy wyszłam i zobaczyłam się w dużym <laughs> lustrze, zauważyłam to, jak pięknie powiększyłam sobie usta tą szminką, więc no idealnie nie jest, ale no cóż, to była tylko <laughs> minuta. Dajcie znać koniecznie, co myślicie na temat moich tutaj dokonań przez tą minutę. Czy podejmiecie takie wyzwanie przygotowania makijażu w jedną minutę? No tak naprawdę teraz bym musiała tylko nałożyć sobie rozświetlacz, to wszystko troszeczkę lepiej poprawić, ale ogólnie wytrzeć tutaj ten paproszek z maskary, no ale ogólnie rzecz biorąc nic więcej <laughs> chyba mi nie potrzeba do tego, aby wyglądać lepiej, więc tak się prezentuje efekt końcowy. Dajcie znać, czy film Wam się podobał, a teraz nie pozostaje nic innego, jak pożegnać się z Wami. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.